Czy kiedykolwiek czułeś, że coś w twoim życiu zaczyna się sypać w niezrozumiały sposób? Nagle dopada cię niewyjaśnione przygnębienie, w twoim domu zaczyna narastać napięcie, a wiara, która kiedyś była silna, wydaje się krucha jak nigdy wcześniej. Zaczynasz gubić się w chaosie myśli, a w twoim sercu pojawia się zwątpienie, którego nie potrafisz wytłumaczyć. Może myślisz, że to zwykły zbieg okoliczności, że to po prostu gorszy czas. Ale co, jeśli to coś więcej? Od wieków chrześcijanie wiedzą jedno: świat duchowy istnieje naprawdę. Jest w nim zarówno dobro, jak i zło. I choć demony działają w ukryciu, ich celem jest jedno – oddzielić cię od Boga i zniszczyć twoją duszę. Jakie są ich metody? Podstępne, niemal niezauważalne na pierwszy rzut oka. Nie potrzebujesz horrorów i spektakularnych opętań rodem z filmów. Prawdziwa duchowa walka często odbywa się w ciszy twojego umysłu, w cieniu codziennych problemów i w miejscach, których nigdy byś nie podejrzewał. Nie chodzi o to, by żyć w strachu, ale by być świadomym. Bo ten, kto nie rozpoznaje wroga, łatwo staje się jego ofiarą. W tym filmie poznasz prawdę, której wielu woli nie dostrzegać. Prawdę o duchowych atakach, które mogą dotykać każdego, nawet ciebie. Przedstawiona tutaj wiedza opiera się na doświadczeniach wybitnych egzorcystów, takich jak ksiądz Gabriele Amorth, legendarny egzorcysta Watykanu, oraz Giuseppe Tomaselli, których świadectwa ujawniają nieznane oblicza duchowej walki. Czy zauważyłeś, że twoja relacja z Bogiem zaczęła słabnąć, choć nie potrafisz powiedzieć, dlaczego? Modlitwa, która kiedyś była naturalna, teraz wydaje się nużącym obowiązkiem. Msza święta. Coraz częściej masz wrażenie, że można ją odpuścić. Biblia leży na półce, pokrywając się kurzem, a ty nawet nie pamiętasz, kiedy ostatni raz otworzyłeś ją z prawdziwą chęcią. Coś w tobie mówi, po co, to i tak nic nie zmieni. To nie jest przypadek, to nie jest naturalne oddalenie. To pierwszy i najbardziej podstępny znak, że coś, a raczej ktoś, próbuje osłabić twoją więź z Bogiem. Demony nie zawsze atakują spektakularnie. Nie widzisz ich, nie słyszysz ich, nie czujesz ich obecności w sposób oczywisty. Działają jak złodziej w nocy, cicho, stopniowo, niemal niezauważalnie. Nie wejdą do twojego życia z hukiem i ogniem piekielnym, bo wiedzą, że wtedy od razu byś się obudził. Ich celem jest jedno – sprawić, byś przestał troszczyć się o to, co duchowe. To zawsze zaczyna się niepozornie. Może masz więcej obowiązków w pracy i jesteś zmęczony.
Może w twoim życiu pojawiły się trudności i masz wrażenie, że Bóg cię nie słucha. Może wszystko układa się dobrze, więc myślisz, że modlitwa nie jest teraz aż tak potrzebna. Każda z tych sytuacji daje złemu duchowi furtkę do działania. Zaczyna się od drobnych zmian. Dziś nie masz czasu na modlitwę, jutro nie masz ochoty, a pojutrze w ogóle o niej nie pomyślisz. Po tygodniu zauważasz, że gdy ktoś wspomina o Bogu, czujesz lekkie znużenie lub irytację. Pojawiają się myśli: jestem dorosły, mam swoje życie, Bóg zrozumie, że nie mam na to teraz czasu. Czyż nie brzmi to znajomo? Tylko że to nie są twoje myśli. To podszept kogoś, kto chce, byś zapomniał, kim jesteś i dokąd zmierzasz. Gdyby ktoś zaatakował cię otwarcie, broniłbyś się. Gdybyś nagle usłyszał głos szepczący ci do ucha: nie módl się, Bóg nie istnieje, najprawdopodobniej roześmiałbyś się i odparł: wynoś się, szatanie. Ale demon jest sprytniejszy. On nie mówi do ciebie wprost. On sprawia, że sam zaczynasz dochodzić do tych wniosków. Początkowo to tylko lenistwo, potem zobojętnienie. Potem modlitwa wydaje się stratą czasu. Msza święta staje się zbędnym rytuałem. Spowiedź. Po co, skoro każdy popełnia błędy? Po jakimś czasie zapominasz, że kiedyś czułeś w sobie Bożą obecność, tracisz rozeznanie. Człowiek odcięty od Boga zaczyna coraz bardziej polegać na sobie, ale jednocześnie coraz częściej odczuwa wewnętrzną pustkę. Szuka czegoś, co ją wypełni. Może zaczyna sięgać po rozrywki, które kiedyś wydawały mu się bezsensowne. Może nagle zaczyna interesować się ezoteryką, tarotem, astrologią, bo przecież to tylko zabawa. Może wkracza na ścieżki, które prowadzą go coraz dalej od Boga, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Wielu ludzi mówi: odszedłem od kościoła, ale czuję się dobrze. Tak, na początku zawsze tak jest. Ale to jak z trucizną. Nie zabija od razu, tylko powoli przenika do krwi. Dlaczego zły duch tak bardzo chce cię odciągnąć od Boga? Bo wie, że w obecności Boga nie ma nad tobą władzy. Twoja modlitwa, twoja wiara, twoja relacja z Jezusem to dla Niego ściana nie do przejścia. Dopóki trwasz w Bogu, nie może ci nic zrobić. Ale jeśli uda mu się sprawić, że sam przestaniesz dbać o te relacje, stajesz się dla niego łatwym celem. Bez modlitwy twoja dusza słabnie. Bez Eucharystii tracisz siłę duchową. Bez sakramentów przestajesz dostrzegać różnicę między dobrem a złem. A wtedy wystarczy, że delikatnie popchnie cię we właściwym kierunku.
I nawet nie zauważysz, kiedy znajdziesz się w miejscu, w którym nigdy nie chciałeś być. Kolejnym znakiem ataku demonicznego jest niepokój duchowy i wewnętrzny chaos, kiedy twoje serce staje się polem bitwy. Bóg jest źródłem pokoju. Jeśli jesteś blisko Niego, twoje serce, nawet w trudnych momentach, pozostaje wewnętrznie stabilne. Ale gdy zły duch zaczyna działać, pierwszą rzeczą, którą próbuje ci odebrać, jest właśnie ten pokój. Nagle twoje myśli stają się niespokojne, rozbiegane, pełne lęku i wątpliwości. Czujesz się rozbity, zmęczony, a twój umysł nigdy nie jest w pełni tu i teraz. Masz wrażenie, że w twojej głowie trwa niekończący się monolog. Myślisz o wszystkim naraz, ale jednocześnie nic nie jesteś w stanie zrobić do końca. Próbujesz się skupić na modlitwie, ale po kilku sekundach twój umysł już gdzieś błądzi. Czujesz, jakby coś stale cię odciągało, rozpraszało, wpuszczało cię w wir niepotrzebnych analiz i obaw. Może w twojej głowie pojawiają się nagle uporczywe, negatywne myśli. Obrazy rzeczy, których nie chcesz widzieć. Może masz wrażenie, że nigdy wcześniej nie miałeś tylu wewnętrznych wątpliwości. I to takich, które wydają się wręcz obce. To znak, że ktoś próbuje zaburzyć twój wewnętrzny spokój. Demony nie lubią ciszy w twoim umyśle, bo w ciszy człowiek słyszy Boga. Dlatego ich strategia jest prosta. Wypełnić twoją głowę tak wielkim chaosem, że przestaniesz dostrzegać Bożą obecność. Być może czujesz niepokój, który pojawia się bez żadnej konkretnej przyczyny. Wstajesz rano i czujesz napięcie w klatce piersiowej, chociaż nic złego się nie stało. Chodzisz z dziwnym uczuciem, jakby coś wisiało nad tobą, ale nie wiesz co. Zły duch jest mistrzem budzenia irracjonalnego lęku. Wie, że człowiek pogrążony w strachu przestaje ufać Bogu. Zaczyna polegać tylko na sobie, a to idealna okazja, by wprowadzić go na ścieżkę zwątpienia i rozpaczy. Strach jest jednym z największych narzędzi diabła. Sprawia, że boisz się przyszłości, boisz się, że coś złego się stanie, boisz się, że nie jesteś wystarczająco dobry. Te myśli nie pochodzą od Boga. On nigdy nie przemawia do ciebie językiem strachu. Niepokój duchowy może pojawić się wtedy, gdy zaczynasz zbliżać się do Boga. Tak, dokładnie. Im bardziej chcesz się nawrócić, tym większe przeszkody mogą pojawiać się na twojej drodze. Nagle modlitwa staje się trudna. Masz poczucie, że twoje życie duchowe cofa się zamiast iść do przodu. To jak walka o terytorium.
Jeśli przez lata nie dbałeś o swoją duszę, a teraz próbujesz wrócić do Boga, siły ciemności nie oddadzą cię tak łatwo. Będą walczyć, by cię zatrzymać. Z drugiej strony, niepokój duchowy może być też efektem długotrwałego oddalenia od Boga. Kiedy twoja dusza jest głodna Boga, ale nie dajesz jej pożywienia, zaczyna odczuwać duchowy głód. Pojawia się napięcie, pustka, rozdrażnienie. Czasem szukasz ukojenia w rzeczach, które ci nie pomagają, w rozrywkach, serialach, mediach społecznościowych, używkach, ale one tylko na chwilę zagłuszają problem. Bo dusza potrzebuje Boga i jeśli go nie ma, nie poczuje spokoju. Następnym znakiem ataku demonów na twoje życie są nasilone pokusy, gdy grzech zaczyna cię wciągać. Czy zauważyłeś, że coraz trudniej jest ci oprzeć się pokusom, które kiedyś nie stanowiły dla ciebie problemu? Może wcześniej z łatwością panowałeś nad sobą, a teraz czujesz, że coś pcha cię w stronę grzechu, jakby twoja siła woli słabła. Może pojawiły się w twoim życiu nowe pokusy, których wcześniej nie było. Jeśli tak, to znak, że ktoś usilnie próbuje cię odciągnąć od Boga. Diabeł wie, że każdy grzech, choćby najmniejszy, osłabia twoją więź z Bogiem. Jego celem nie jest to, żebyś od razu stał się najgorszym grzesznikiem. Najpierw podsuwa ci jedną drobną pokusę, taką, która wydaje się nieszkodliwa. Gdy upadasz, sprawia, że nie widzisz w tym nic złego. Potem przychodzi kolejna pokusa, tym razem większa. I tak krok po kroku prowadzi cię coraz dalej, aż w pewnym momencie budzisz się i zastanawiasz, jak to się stało, że jestem w tym miejscu. Najbardziej podstępna taktyka złego ducha to oswajanie cię z grzechem. Pokazuje ci go w taki sposób, że zaczynasz myśleć, to przecież nic wielkiego, wszyscy tak robią. Kłamstwo, przecież to tylko drobna manipulacja. Nieczystość, to przecież normalne. Lenistwo duchowe, każdy ma prawo odpocząć. Pokusy nasilają się szczególnie wtedy, gdy zaczynasz wracać do Boga. Nagle okazuje się, że wszystko sprzysięgło się przeciwko tobie. Wcześniej potrafiłeś panować nad sobą, ale teraz modlisz się, chcesz prowadzić dobre życie, a mimo to czujesz, że grzech coraz bardziej cię przyciąga. To nie przypadek, to atak. Zły duch nie chce cię stracić. Jeśli długo żyłeś w oddaleniu od Boga, czuł się panem twojego życia. Ale kiedy zaczynasz się nawracać, jego władza się kończy.
Dlatego zaczyna robić wszystko, żebyś wrócił do dawnych nawyków. Kolejnym znakiem napaści zła są nocne koszmary i uczucie niepokoju podczas snu. Atak, gdy jesteś najbardziej bezbronny. Sen powinien być czasem odpoczynku, regeneracji i spokoju. To moment, w którym ciało i umysł się wyciszają, a dusza może jeszcze głębiej otworzyć się na Bożą obecność. Ale co, jeśli noc zamiast ukojenia przynosi strach? Jeśli budzisz się z lękiem, zlany potem, po snach tak mrocznych, że boisz się zamknąć oczy ponownie. A może nie chodzi tylko o zwykłe koszmary, może w nocy odczuwasz coś jeszcze. Jakby ktoś cię obserwował, jakbyś nie był sam, jakby wokół ciebie panowała niepokojąca obecność. To nie jest zwykłe zmęczenie ani przypadek. To jeden z najczęstszych znaków duchowego ataku. Zły duch wie, że kiedy śpisz, jesteś najbardziej podatny na jego wpływy. Twój umysł nie ma wtedy pełnej kontroli, a ciało nie może świadomie reagować. Dlatego właśnie nocą mogą przychodzić najbardziej niepokojące sny. Takie, które budzą w tobie strach, poczucie bezradności, czasem nawet przerażenie. Jakie sny mogą być szczególnie niepokojące? Sny o ciemnych postaciach, demonach, atakach duchowych. Budzisz się, mając wrażenie, że coś naprawdę się wydarzyło. Paraliż senny i uczucie przygwożdżenia. Czujesz, że nie możesz się poruszyć, jakby coś cię trzymało, a w pokoju obecna była jakaś siła. Sny o upadku, ucieczce przed czymś złym. Czujesz się ścigany, zagrożony, ale nie możesz znaleźć drogi ucieczki. Wszystkie te doświadczenia mogą mieć różne przyczyny. Stres, zmęczenie, lęki wewnętrzne. Ale jeśli pojawiają się regularnie, jeśli są bardzo intensywne, jeśli czujesz, że w pokoju jest coś więcej niż tylko twój strach, to znak, że może to być atak duchowy. To, o czym tutaj mówiliśmy, to nie jest coś nadzwyczajnego. To codzienne, subtelne ataki, na które wszyscy jesteśmy narażeni. Każdy z nas może doświadczyć osłabienia duchowego, niepokoju, pokus czy nocnych lęków. Ale nie jest to powód do strachu. To znak, że musimy bardziej przylgnąć do Boga. Zły duch nie ma władzy nad tymi, którzy są blisko Boga. Nie może zbliżyć się do człowieka, który żyje sakramentami, który codziennie się modli i świadomie wybiera dobro. Jego największym lękiem jest człowiek silny w wierze, bo w nim mieszka sam Bóg. Co więc robić? Jeśli czujesz, że te rzeczy dotyczą ciebie, po prostu wróć do Boga. Idź do spowiedzi, przyjmij komunię świętą, zacznij się modlić każdego dnia z sercem i postanów, że chcesz się poprawić. Nie musisz być doskonały. Bóg zrobi resztę. On będzie działał w twoim życiu, a zły duch, cóż, on zacznie się ciebie bać. Nie bój się, nie jesteś sam. Bóg jest przy tobie, a gdzie jest Bóg, tam ciemność musi ustąpić.